Witajcie! W dzisiejszych Ogrodach z Rudą chciałabym porozmawiać z Wami o zagospodarowaniu skarpy. Bardzo często boicie się działek z dużymi różnicami wysokości, ponieważ co później ze skarpą, jak to zrobić, jak to wykończyć. Dzisiaj pokażę Wam pomysł, jak urządzić skarpę w stylu swobodnym. Zapraszam! Na początku chciałabym powiedzieć Wam parę słów o samej konstrukcji skarpy. Oczywiście mogłaby ona biec od góry do samego dołu, ale zależało nam na odzyskaniu jak największej przestrzeni rekreacyjnego trawnika. Dlatego skarpa została częściowo cofnięta przez murek oporowy. Jest on wykonany tutaj z piaskowca w formie naturalnej cegiełki. Ten sam materiał pojawia się na budynku, na elewacji i w ten sposób pięknie ogród tworzy jedną całość z budynkiem. Murek miejscami podnosi się troszeczkę wyżej, miejscami opada. Chodziło nam właśnie o taki swobodny kształt. Robiąc murki oporowe, musimy pamiętać o tym, żeby je dobrze zabezpieczyć od tyłu. Jednym z najlepszych materiałów na to jest folia kubełkowa, żeby nie przeciekało nam nic pomiędzy tymi cegiełkami i żeby schludnie on wyglądał. Natomiast musimy również pamiętać o dobrym drenażu zaraz za tą folią, żeby cała ta woda, która spływa po skarpie, była rozprowadzana za murkiem bezpośrednio do gruntu. Piaskowiec sam w sobie jest bardzo ciekawym materiałem, ponieważ jest naturalny i przepięknie się starzeje. Musimy pamiętać o tym, że jest materiałem nasiąkliwym i z biegiem lat może lekko zielenieć, ale to nada mu dodatkowego uroku. Natomiast jeżeli chodzi o nasadzenia roślinne, klamrę kompozycyjną tworzy wstęga z Berberysa thunbergia w odmianie Admiration. Jest bardzo ciekawym akcentem kolorystycznym dzięki swoim czerwonym liściom i ta wstęga przeplata nam się przez całą długość skarpy. Uzupełnieniem jej są nasadzenia z jałowców, tutaj w dwóch kolorach, niebieskim i zielonym. Natomiast Waszą uwagę chciałabym skupić na jałowcu płożącym w odmianie icee Blue. Jest to jeden z najbardziej płaskich jałowców, a jego pędy zaczynają już się przewieszać przez murek i będą bardzo ładnie zmiękczały tą delikatną linię stworzoną przez piaskowca. Akcentem na tej skarpie są nasadzenia kwitnące w postaci hortensji, lawendy oraz róż okrywowych.
A skarpę wykańczają nasadzenia z roślin liściastych w postaci pęcherznicy kalinolistnej w odmianie Diabolo, derenia rozłogowego w odmianie White Gold, trzmieliny oskrzydlonej oraz perukowca podolskiego, któremu teraz się przyjrzymy. Perukowiec podolski. Chciałabym obalić mit, że jest to roślina typowa z babcinych ogródków. A parę słów o nim. Jest to krzew dorastający od trzech do pięciu metrów wysokości. Liście pokryte są delikatnym niebieskim nalotem. W tym wypadku są w kolorze bordowym, ponieważ mamy tutaj odmianę Royal Purple. Zakwita na początku lata. Natomiast w lipcu szypułki kwiatów pokrywają się włoskami, co nadaje im puszystości i przypominają barokowe peruki. Dzięki temu pięknie zdobią ogród do późnej jesieni. Perukowiec podolski jest rośliną mało wymagającą co do stanowiska i gleby, dlatego nie potrzebuje wielu zabiegów pielęgnacyjnych i polecam go do ogrodów, zwłaszcza dla osób początkujących. Mam nadzieję, że przedstawiona przeze mnie skarpa przekonała Was, że różnice wysokości mogą być bardzo ciekawym elementem w ogrodzie. A po więcej porad i inspiracji zapraszam na mój kanał na YouTubie Ogrody z Rudą. Lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie. Do zobaczenia!